Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Operator. W dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Zgadnij co masz przed rękoma challenge. Do wygrania jest dwieście złotych. Za kamerą jest obecnie Prochciu. Tutaj macie link do jego YouTube'a. Zapraszam bardzo serdecznie. No i cóż, do wygrania jest dwieście złotych. Mam nadzieję, że wygram ja. No i mam nadzieję, że film będzie Wam się podobał. Tutaj macie czerwony przycisk, który widzicie na moim paluszku. Zostawcie go tam na dole, aby być na bieżąco. Nie zapomnijcie o łapce w górze. No i cóż, zapraszam do oglądania. Jako pierwszy będzie zgadywał Prochciu. No i co, jesteś gotowy?
Tak.
To cóż, załóż sobie maskę na oczy i zaczynamy. A ja zastanowię się, co dać ci jako pierwsze. To co, lecimy? Jaką pierwszą rzeczą dla ciebie będzie to. Wy już wiecie, co to jest. Dajemy ci to. Wy- wyciągnij ręce. I co to może być?
Papier.
Jaki papier?
Do toalety.
Pewny jesteś?
Pewnie. Na sto procent.
No. Na sto procent.
Mhm.
Dobra, to zdejmij maskę. I co, zgadłeś?
Dobra.
No to na razie jeden zero dla ciebie. I co, lecimy dalej.
No, teraz twoja kolej. Możesz założyć maskę na oczy.
Nic nie widzę.
Dobra. Teraz czekaj, damy ci tą rzecz. Twoja kolej. Widzicie, co to jest? Wyciągnij ręce. Zgaduj.
Co to jest?
No, zgaduj, zgaduj. Nie patrz się tylko.
Skądś to kojarzę. Tu ma jakiś otwór, tak? Tu ma otwór.
No, tylko go nie otwieraj, bo wylejesz.
O, czyli coś wyleje. Jest to jakaś konserwa.
No, ale jaka?
Filet jakiś, tak mi się wydaje, bo tylko to sobie przypominam z mojego domu.
<laughs> To nie jest filet. Co to jest? Ma otwór, ale co to jest?
No cóż, co to może być?
Podajesz się?
No wiem, że to jest konserwa w puszce, bo ja to dzisiaj jadłem i widziałem.
<laughs> A jak się to nazywa? Ta konserwa w puszce.
Stary, próbuję odczytać z dotyku, ale coś nie wychodzi.
To jest takie podługie i co to może być za konserwa?
Coś?
Stary, podaję się, nie wiem.
No dobra. To jest konserwa rybna.
Mogę już zdjąć?
Tak.
Wiedziałem, makrela.
No. Dobra.
Dobrze mówię, filet z makreli, ale to nie to.
Dobra, teraz moja kolej.
No cóż, nie, nie odgadzam po prostu.
No.
dwa zero dla ciebie.
No, okej.
No cóż, przegrałem, ale jeszcze to nie koniec. Jest dla ciebie aż dwa do zera. Mam nadzieję, że wygram, ale bardzo ciężko będzie. To cóż, teraz twoja kolej.
No.
No to załóż, załóż maskę i lecę po kolejną rzecz.
Zaczynamy.
Kolejną rzeczą dla Prochcia będzie to. Wy już widzicie, co to jest? No on jeszcze nie wie. Tu na stole znajdują się rzeczy, które już były, czyli papier toaletowy i filet z makreli. A to jest, będzie kolejną rzeczą. No cóż, wyciągnij ręce. Jesteś gotowy? Mogę ci dać? Ostrzeżenie. Uwaga, ostre. Wiesz, co to jest?
No, domyślam się. Ale...
Powiedz, jakie masz typy.
Czekaj. Wiem, że to jest plastikowe. I...
A myślisz, że co to może być?
I to jest... To jest coś do skrobania. Pewnie.
No, możliwe.
Ale nie wiem, czy to...
Jesteś bardzo blisko.
Czy to uszkodzi. Hmm. To jest coś innego. Czy to jest skrobaczka do samochodu? Do szyb?
Jesteś pewny?
No, na sto procent.
Na sto?
No.
No dobra, zdejmij maskę. A to nie jest krobaczka do samochodu, do szyb, tylko obieraczka do ziemniaków.
Aha. O, tak samo wygląda.
No wygląda tak samo, ale to jest do ziemniaków.
Przegrałem.
Dwa, jeden. No odgonię cię.
Dobrze. Twoja kolej. Weź te ręce. Widzicie, co to jest? Dobra. Weź, daj ręce. I zgaduj.
O kurde.
Możesz... To jest coś okrągłego. Możesz to...
O, to się wkurzyłem.
Tak, no... Co to może być?
Ja to dzisiaj dotykałem.
<laughs> Nie wiem. Ja dopiero przyjechałem, to nie wiem. Co to może być? To się otwiera, możesz dotknąć nawet.
O, czuć.
No, możesz się dotknąć w środku, jak chcesz.
Chodź.
<laughs>
Nie ugryzie?
Nie wiem, spytaj się. <laughs>
A nie ugryziesz? Co to jest, stary? A jak to zjem?
To się utrujesz. <laughs> Nie, dobra, nie wiesz czego. Smacznego.
Stary, to jest niedobre.
Co to jest?
Gdzie to jest?
Dobra. Co to jest?
Stary.
Dobre?
Właśnie gorzkie.
Nie wiem, nie spróbowałem jeszcze. Nie,
To masz.
nie chcę. Co to jest?
A widzowie, chcecie?
Tak. Co?
Albo to jest jakaś maść do dłoń,
No albo do...
albo do twarzy.
Albo...
Obstawiam, że to jest wazelina.
<laughs> Nie, to nie jest wazelina. Co to jest? To jest krem do czego?
To... Do dupy!
Nie ma takiego czegoś. <laughs> Ja żartuję. Dobra, mówisz czy odpadasz?
To nie jest wazelina?
Nie, odpadasz czy mówisz? To jest krem do czego?
Do dłoni. Do rąk.
Podaje się czy nie?
Do twarzy.
Podaje się... No tak, do twarzy.
No. Mogę zdjąć maskę?
Tak. Dwa, dwa.
O stary, jakie niedobre.
Twoja kolej. Weź te ręce. Widzicie, co to jest? Dobra. Weź, daj ręce. I zgaduj.
O kurde.
Możesz... To jest coś okrągłego.
O, coś otworzyłem.
Możesz to... Tak, no... Co to może być?
Ja to dzisiaj dotykałem.
<laughs> Nie wiem. Ja dopiero przyjechałem, to nie wiem. Co to może być? To się otwiera, możesz dotknąć nawet.
O, czuć.
No, możesz się dotknąć w środku, jak chcesz.
Chodź.
<laughs>
Nie ugryzie?
Nie wiem, spytaj się. <laughs>
A nie ugryziesz? Co to jest, stary? A jak to zjem?
To się utrujesz. <laughs> Nie, dobra, nie wiesz czego. Smacznego.
Stary, to jest niedobre.
Co to jest?
Gdzie to jest?
Dobra. Co to jest?
Stary.
Dobre?
Właśnie gorzkie.
Nie wiem, nie spróbowałem jeszcze. Nie,
To masz.
nie chcę. Co to jest?
A widzowie, chcecie?
Tak. Co?
Albo to jest jakaś maść do dłoń,
No albo do...
albo do twarzy.
Albo...
Obstawiam, że to jest wazelina.
<laughs> Nie, to nie jest wazelina. Co to jest? To jest krem do czego?
To... Do dupy!
Nie ma takiego czegoś. <laughs> Ja żartuję. Dobra, mówisz czy odpadasz?
To nie jest wazelina?
Nie, odpadasz czy mówisz? To jest krem do czego?
Do dłoni. Do rąk.
Podaje się czy nie?
Do twarzy.
Podaje się... No tak, do twarzy.
No. Mogę zdjąć maskę?
Tak.
Kolejna rzecz dla ciebie. Od razu z góry apeluję, że to nie jest to, o czym ty myślisz.
Dobrze.
Jest przed tobą.
Już?
O czym pomyślałeś?
To jest zimne.
Patrz, to się tak tym robi. Weź to dotknij.
Dobra, weź. Zimne. To w lodówce było.
No nie, co to? Nie w lodówce.
To gdzie to było?
No dobra, zgadnij, co to jest.
No to gdzie to było?
To było w lodówce. To nawet koło lodówki nie leżało.
O, to jest zimne jak z lodówki. To jest jakieś długie. Czekaj.
Długie?
<laughs> Jest. Czekaj. O, już wiem, bo po, poznaję po wygięciu. To jest ogórek.
Ogórek?
Ogórek.
Na sto procent?
Na sto procent.
No dobra, zgadłeś.
Wiedziałem, bo się wygina.
No, trzy zero.
Kurwa kafura, ja pierdolę.
Kolejna rzecz dla ciebie. Od razu z góry apeluję, że to nie jest to, o czym ty myślisz.
Dobrze.
Jest przed tobą.
Już?
O czym pomyślałeś?
To jest zimne.
Patrz, to się tak tym robi. Weź to dotknij.
Dobra, weź. Zimne. To w lodówce było.
No nie, co to? Nie w lodówce.
To gdzie to było?
No dobra, zgadnij, co to jest.
No to gdzie to było?
To było w lodówce. To nawet koło lodówki nie leżało.
O, to jest zimne jak z lodówki. To jest jakieś długie. Czekaj.
Długie?
<laughs> Jest. Czekaj. O, już wiem, bo po, poznaję po wygięciu. To jest ogórek.
Ogórek?
Ogórek.
Na sto procent?
Na sto procent.
No dobra, zgadłeś.
Wiedziałem, bo się wygina.
No, trzy zero.
Czwarta tura twoja. Poczekaj.
Mam nadzieję, że wygram.
Zobaczymy. Poczekaj.
Poproszę maseczkę. Ty nie wiesz, co to jest, ale możesz się domyśleć. To jest to, co widzicie. Daj ręce. I zgaduj. Może to będzie za łatwe.
Stary, taśma dwustronna.
Wiedziałem. Za szybko.
To było bardzo, ale to bardzo, jeszcze raz bardzo łatwe. Prochciu się nie postarał w tej rundzie i przez to stracił punkta. Mam nadzieję, że oby, oby wiele takich punktów tracił. Ja zaraz mu poszukam drugiej rzeczy. No i cóż, za kim jesteście, to piszcie w komentarzach. Dziękuję. Ej, wstajemy! Dobra, to nie sen, tylko idziemy poszukać rzeczy. Tak jest.
Jest.
No to idziemy. Mamy już kolejną rzecz. To jest właśnie to. Jesteś gotowy?
Jestem.
No to zaczynaj.
Co, co to liście ma?
Z drzewa ze, przed chwilą zerwane.
No i zapachniało czymś.
To na drzewie rośnie ogólnie, nie? I ja to przed chwilą poświęciłem się dla kanału i poszedłem na drzewo zerwać.
Powiem ci, że to pachnie przez maskę. Wiem, że ja to robię, to robię do śniadania. Eee, daję to do jajek. I powiem ci, że to nie są liście, tylko to jest cebula. Zgadłem?
No zgadłeś.
Serio? Ha. Dawaj, twoja kolej. Kolej na ciebie.
No to co? Idziemy.
<laughs> Dobra, idziemy.
<laughs>
Jesteśmy. To trochę będzie śmieszne, ale <laughs> pasuje. A? Otwórz, weź ręce. O, gaduj. To jest coś długiego.
Stary, co to jest?
Nie wiem. Uważaj, żeby się nie wylało. No jak to wylejesz, to będzie.
Boże, ty jesteś zboczony, stary.
To nie jest nic, co myślisz. Co to jest?
Co to może być? Stary, co to może być?
Nie wiem.
Przypomina mi to szczot... Nie, nie szczotka do kibla.
<laughs> Nie.
Ale to coś do kibla na pewno.
Mm, nie wiem. To jest... Nie wylej tylko.
Płyn do kibla.
Tak.
Ja pamiętam, bo tutaj tak jak odkręcę, to ma taką końcówkę.
No, dobra, zgadłeś.
Ja nie wiem, czy ja to powinienem robić w rękawiczkach, stary.
<laughs> No, po, no później, dobra, zgadłeś. Lecimy dalej.
Stajemy, gościu, co to ma być?
Jest, jak w wojsku, proszę pana.
To ja idę po rzecz, rozumiemy?
Zaczynamy, no. Już. Dawaj, Kryśka.
Jaka kryśka?
<laughs> Idź, idź.
Mówiłem, że zboczony. Kolejną rzeczą dla Prochcia będzie to. Pewnie zastanawiacie się, co to jest. Jak Prochci odgadnie, albo i nie odgadnie, raczej żeby nie odgadł, no to dowiecie się, co to jest. Jest przed tobą.
Szklane.
Tylko nie podglądaj.
To się otwiera?
Co?
To się otwiera w ogóle?
Nie. Tylko nie zepsuj.
To jest coś szklanego, gdzie się nie otwiera. Tak?
No tak. I urwał.
Co to?
<laughs> Po zapachu nie rozpoznasz.
To jest płyn do rąk?
Nie. Ale blisko.
To jest coś do... To nie jest do rąk w ogóle?
No.
To jest do rąk.
To nie jest, to co trzymasz, to nie jest do rąk. To co ci się wylało, to masz do rąk. Co to jest?
No to mówię, że to jest coś...
Czy płyn do rąk ma coś szklanego? Ty.
No ale może nie miałeś zapasowego czegoś i dałeś to do tego. I to się klei jeszcze. I to jest coś...
To co ty robiłeś wieczorem?
<laughs> A to jest płyn.
To nie jest płyn.
No to co to mogłoby się wylać?
Może tam w środku jest płyn, bo jest. No ale co to, co to jest?
No to...
Co dotykasz?
No ja wiem, co to za... ten... No to byś kupił butelkę do... do płynu, nie?
To nie jest butelka, ale blisko, bardzo blisko.
No to jest, to jest szklana butelka.
Nie, to nie jest szklana butelka.
Do płynu.
To ma swoją nazwę.
A co to jest?
To jest szkło.
No to szklane. No to szklana butelka.
Ale to ma swoją nazwę i tą nazwę musisz powiedzieć. Podpowiem ci, zaczyna się na D. Dozo.
Nie wiem, podaję.
Dozownik do mycia dłoni.
Podaję. No.
Stary, idź po tą rzecz. Ile mam czekać?
Idę. Przez to, że mi się klei w ręce, to zobaczysz. Dobra, zakładaj maskę.
Oszust. Właśnie ściągnął maskę, ty. Ale założył. Oszust.
Ale nie widziałem.
To jest to, widzowie.
Widziałem coś, jakieś światło widziałem.
O. Mamy problem z, z nagrywaniem. O, dawaj ręce. Ręce. Pierw popraw maskę, bo jesteś oszustem.
<laughs> Nie jestem oszustem.
Dobra, dawaj ręce. Gaduj. No, tylko nie tego. Nie zepsuj.
Stary, to nie idzie odkręcić.
Odkręć. <laughs> Próbuj, co to jest. Ja tak próbowałem odkręcić, że mi się coś przykleiło na palcu. Dawaj, co to jest?
O! O fu, stary, powąchaj jak to śmierdzi.
<laughs> Nie będę wąchał tego, ty.
A ja już chyba wiem, co to jest. Pomagałem tacie przy tym, jak kleił.
Ło!
Cuchnie?
<laughs> Poczułem, ty. Dawaj, co to jest? <laughs> Pomaga.
To jest klej.
Ale jaki?
Co?
Nie.
To jest klej, stary.
No wiesz, że klej jak się nazywa, a nie tam maskę popraw w ogóle, oszuście. I co to jest za klej?
No, nie powiem ci, jaki to jest klej.
No to jest jaki klej, no?
Strzelam, budapren.
Nie. Jaki to jest klej?
No to nie wiem.
Podajesz się?
Podaję się. Ale wiem, że klej.
To jest...
Wiem, że klej.
No, no tak, ale to jest cała nazwa, już muszę powiedzieć. Jaki to jest klej?
Nie wiem, podaję się.
Podaje się? To jest klej uniwersalny. Przegrałeś.
Dobra, to co? Teraz twoja kolej.
No. Dobra, dobra.
No to idziemy po rzeczy. Rzecz masz już przed sobą. Mam nadzieję, że to odgadniesz, bo to jest bardzo proste jak dla ciebie.
Zrobione z plastiku. Hmm.
No co to może być?
Z plastiku zrobione. Miałem to na telefonie.
Czyli już wiesz, co to jest.
Pewnie mi zajumałeś.
<laughs> To wiesz, co to jest, czy nie?
No jakbym nie wiedział, to bym ci nie powiedział, nie? To jest pokro etui do mego telefonu, nie?
No dobra.
Ja prowadzę cztery punkty, ty dwa. Ja prowadzę, ty nie. Zakładaj maskę. Uśmiech do góry, bo twój film właśnie wchodzi dzisiaj pierwszy na kanał.
Polecam bardzo serdecznie. Link do mojego YouTube'a macie tutaj. No i cóż. Tu macie link do Instagrama.
Zakładaj się, nie tam, nie chwal. Dobra. Wiosę szczura do zabawy.
Pies mi będzie pomagał.
Dobra, ty pomagał. Dawaj rękę. To jest to, jak widzicie.
Co tam może być?
Przydałoby mu się trochę. Taka rzecz.
Gdzie to jest? Oszukałeś mnie.
Trzymaj to w rękę i przydałoby ci się to naprawdę.
Stary, co ty baba jesteś, że spinkę do włosów dajesz?
Wiem, że to było za łatwe, ale... Dobra. Trzy cztery, dobra. Nie pokazuj środkowego palca, bo nie dam ci to na YouTube. Dobra. Teraz moja kolej.
To ja idę po kolejną rzecz.
No cię. Idź. Pomożesz czy nie?
Debil. Mi się tak wydaje, że pies ci przy tej rzeczy nie pomoże. Ale on się woli lizać z psem.
Dajesz to czy co?
On zboczeniec.
Kocham zwierzęta po prostu. Pamiętajcie.
Jesteś zboczeńcem psów.
Przysyłajcie mi na święta jakieś, no, zwierzęta, o. <laughs> Zarymowało się.
Może w ten sposób, może w ten sposób, patrz. Dajesz tu rękę. No i w dół.
Nie, Mateusz, nie!
Mm. Wiesz co to jest? To co lubię na śniadanie, to jest jajko, nie?
Ale coś taką musisz zrobić, patrz.
Nie, już to już nie rób. Kręcimy dalej. To już twoje wygłupy.
No dobra. No i cóż, psowi dziękujemy już za pomoc w filmie. Perełka, uciekaj, dziękujemy. No cóż, ty idziesz dla mnie po kolejną rzecz.
Dobra, ty, nie, cóż, tylko nie pokazuj już. Spokojnie, wygrywam, wiem, idę. Yy, jest ta rzecz, tylko daję właśnie to nam kuzynka, a to dawno, dawno moja rzecz. Możesz już wziąć, zaczynaj. Dziękujemy ci, Zuzia. Dawaj.
Nie ma za to.
Co to może być? Właśnie to szukałem parę lat. Co to jest? Tylko się nie zastrzel, nie?
Bo coś otworzyłem.
No właśnie, pi pistolet.
Ostre.
Uuu.
Dobrze się... No.
No.
Pistolet.
Ta.
Chyba.
Naucz się strzelać. Dobra, dawaj. Zgadzasz, co to jest, czy nie?
Maszynka do golenia. Ogolić ci?
Nie.
Dobra, kolejna rzecz to będzie to. Dobra, daj tu rękę.
Wiesz co? Jesteś beznadziejny. Policzymy się. Później.
Chyba Mateusz się zestrał na latko.
Dobra, kolejna rzecz to będzie to. Dobra, daj tu rękę.
Wiesz co?